Tajemnica czakramu wawelskiego, kamień mocy i świętości. Na wawelskim wzgórzu, zasłoniętym przez majestatyczny zamek i katedrę, skrywa się tajemnica, która od dziesięcioleci przyciąga rzesze ludzi. To miejsce, otoczone aurą enigmy, jest opisane jako dom legendarnego czakramu wawelskiego, kamienia mocy, który emanuje niezwykłą energią. To opowieść o duchowości, mitach i fascynacji, które przetrwały, mimo iż sama historia czakramu wydaje się stosunkowo młoda. Początki legendy. Mimo że Wawel od wieków zajmował specjalne miejsce jako centrum władzy i duchowości w Polsce, legenda o czakramie swoje korzenie ma w dwudziestym wieku. W latach dwudziestych ubiegłego stulecia podczas wykopalisk prowadzonych przez Adolfa Szyszko-Bohusza odkryto pozostałości kościoła świętego Gereona, niegdysiejszej kaplicy królewskiej, której fundamenty można podziwiać na dziedzińcu Batorego. Wkrótce zaczęły krążyć słuchy, że w podziemiach tej świątyni ukryty jest magiczny kamień o niezwykłych właściwościach. Zgodnie z jedną z wersji, czakram wawelski miał być jednym z siedmiu kamieni, które hinduski bóg Siwa rozsiał po świecie, tworząc sieć energetyczną na naszej planecie. Inne opowieści sugerują, iż kamień przynieśli do Krakowa rycerze krzyżowi, wracający z Ziemi Świętej lub duchowni ze wschodu. Wszystkie te narracje łączy jedno – przekonanie, iż miejsce to stanowi źródło duchowej mocy. Tajemnicza energia. Zwolennicy teorii o czakramie są przekonani, że to miejsce emanuje energią zdolną do uzdrawiania, łagodzenia stresu i otwierania umysłu na wyższe poziomy duchowości. Na Wawel przyjeżdżają ludzie z całego świata, by wdychać pranę, życiodajną siłę, którą według tradycji wschodnich można czerpać z miejsc o wyjątkowej energetyce. Niektórzy medytują w pobliżu ruin kościoła świętego Gereona, inni opierają się o ściany zamku, wierząc, że to właśnie w ten sposób ładują akumulatory. Fakty czy mity? Historycy podchodzą do tej legendy z ostrożnością. Profesor Michał Rożek oraz Karol Estreicher wskazują, że historia czakramu nie ma swoich korzeni w średniowieczu ani w żadnym wcześniejszym okresie. Wydaje się, że legenda zrodziła się dopiero w dwudziestym wieku, kiedy to fascynacja ezoteryką i mistyką była na czołowej pozycji. Szyszko-Bohusz, pełniąc funkcję konserwatora Wawelu, mógł świadomie rozpowszechniać historię o kamieniu mocy, przyczyniając się do ukształtowania jednej z najbardziej trwałych współczesnych legend Krakowa.
Niemniej jednak brak jakichkolwiek naukowych dowodów na istnienie czakramu nie zniechęca wierzących, traktujących to miejsce jako jeden z kluczowych punktów na duchowej mapie świata. Miejsce pielgrzymek duchowych. Obecnie czakram wawelski stanowi symbol duchowych poszukiwań. To punkt, w którym historia splata się z mistyką, tworząc niepowtarzalną atmosferę. Niezależnie od tego, czy przyjmujemy legendę za prawdę, czy podchodzimy do niej z dystansem, jedno jest pewne. Wawel nieprzerwanie przyciąga swoją magią, inspirując kolejne pokolenia do zadawania pytań o to, co niewidzialne, ale jednocześnie odczuwalne. Czy czakram naprawdę istnieje? Czy to jedynie wytwór ludzkiej wyobraźni? A może prawdziwa siła tkwi w samej wierze? Tego zapewne nigdy się nie dowiemy. Niemniej jednak magia Wawelu wciąż trwa, a jego aura nie przestaje fascynować. Warto odwiedzić to miejsce, aby samodzielnie doświadczyć jego niezwykłości.